Witam Was z tej strony Bartek i dzisiaj chciałbym Was zaprosić na film, który będzie prezentował moje takie pierwsze spostrzeżenia oraz wrażenia na temat najnowszego produktu Samsunga, a w zasadzie dwóch najnowszych produktów Samsunga, czyli Samsunga Galaxy S6, a także Galaxy S6 w wersji Edge. Wiem, że podobny film zrobił Robert Nawrowski na swoim kanale i proszę Was, żebyście w komentarzach nie pisali czegoś takiego, że ja kopiuję ten film od niego. W żaden sposób to nie jest kopia, a chciałem po prostu wyrazić swoje wrażenia na temat właśnie nowych flagowców od Samsunga. Zacznijmy od tego, że niestety nie miałem przyjemności być na targach MWC, tak więc nie zdziwcie się, jeśli moje wrażenia, kiedy dostanę to urządzenie do testów, będą się troszeczkę różnić niż to, co przedstawię Wam teraz. Zacznijmy sobie od samych wariantów Samsung Galaxy S6. Czyli tak, mamy zwykłą wersję Galaxy S6, która nie ma żadnych zakrzywionych krawędzi. I mamy również drugą wersję Samsunga Galaxy S6 Edge, który podobnie jak Note Edge ma zakrzywione krawędzie i właśnie tutaj jest ta różnica. Ma dwie zakrzywione krawędzie ekranu po prawej, a także po lewej stronie. Szczerze mówiąc, jeszcze nie wiem, czy to rozwiązanie mi przypadnie do gustu. W tym momencie mam w testach właśnie Samsung Galaxy Note Edge, tak więc w pierwszych wrażeniach mam nadzieję, że Wam trochę przybliżę właśnie ten ekran krawędziowy. Trzeba przyznać, że oba Samsungi Galaxy S6 są w pewnym sensie rewolucyjne, jeśli chodzi o wykonanie. Jeśli pamiętacie wszystkie modele od Galaxy S1 do Galaxy S5, to wszystkie one były wykonane właśnie z tworzywa sztucznego. Tam nie było ani rąbka, że tak powiem, aluminium, który wiadomo, że zazwyczaj bywa właśnie używany do produkcji urządzeń premium i urządzeń właśnie flagowych. No i tutaj właśnie trzeba przyznać, że właśnie Galaxy S6 jest na pewno rewolucyjne, jeśli chodzi o wykonanie. Mamy dwie tafle szkła Gorilla Glass 4 na przodzie, a także na tyle. No i mamy ramkę wykonaną z aluminium. No i tutaj pojawia się pierwsza taka zbieżność z produktami Apple, czyli że ramka jest dość podobna do tej, jaka została zastosowana właśnie w iPhone 6 bądź iPhone 6 Plus. No i szczerze mówiąc, to jest dla mnie jedyna zbieżność, jaką widzę pomiędzy tymi urządzeniami. Pojawiły się oczywiście opinie, że Galaxy S6 jest wierną kopią iPhone'a 6. Naprawdę, oprócz ramki, a w zasadzie dolnej krawędzi ramki, nie widzę jakiegokolwiek podobieństwa pomiędzy urządzeniem Samsunga, a także iPhone'em. Tak więc takie jest moje zdanie na ten temat.
I nie sądzę, żeby Samsung Galaxy S6 był wierną kopią iPhone'a. Pierwszym ograniczeniem, takim krokiem w tył względem poprzedników Galaxy S6 jest to, że niestety nie mamy tutaj dostępu do baterii. To jest pierwsza rzecz, że nie możemy jej sobie samodzielnie tutaj wymienić. Kolejna rzecz to niestety nie mamy tutaj również slotu na karty microSD. Dla mnie to jest ogromna wada, ponieważ Samsung poprzez wszystkie 5 generacji serii Galaxy S przyzwyczaił nas do tego, że one właśnie miały tą dowolność, czyli mogliśmy sobie włożyć rozszerzoną pamięć, czyli kartę microSD, mogliśmy sobie wymienić baterię. No i tutaj w pewnym sensie dla mnie Samsung wykonał krok wstecz względem właśnie wykonania. Samo wykonanie według mnie jest bardzo dobre, bardzo fajnie to wygląda, natomiast jedyną tego wadą jest to, co zazwyczaj podkreślam w przypadku recenzowania urządzeń z serii Xperia, jak ostatnio Xperia Z3, czyli z tyłu mamy taflę szkła właśnie. No i niestety w wersji czarnej, niebieskiej i złotej właśnie to wszystko widać. Widać wszystkie odciski palców po prostu dosłownie po chwili użytkowania, z tego co widziałem po zdjęciach właśnie wykonanych przez inne osoby, które właśnie mogły uczestniczyć właśnie w targach MWC. No i niestety to jest trochę wada. Dziwi mnie fakt, dlaczego Samsung właśnie zastosował szkło, a mogli zastosować aluminium, które znamy dobrze z serii Galaxy A i tam muszę przyznać, że właśnie to takie nieszczotkowane aluminium świetnie się sprawdzało, ponieważ nie zbierało zabrudzeń ani zarysowań. No i dziwi mnie po prostu, dlaczego tutaj Samsung jednak zdecydował się na użycie szkła. No i również szkło, jak to zwykle bywa, jest narażone na uszkodzenia podczas upadków. Nie tylko ekran, ale też plecki urządzenia są jak najbardziej narażone na uszkodzenie. Co do software'u, Samsung tutaj również dał nam do dyspozycji nakładkę TouchWiz w troszeczkę takiej bardziej urozmaiconej wersji, natomiast warto podkreślić to, że aplikacje typu telefon, kontakty będą w tym momencie, można powiedzieć, że odchudzone i bardzo będą nawiązywać właśnie do Material Design. Według mnie to jest jak najbardziej fajne, no i szkoda troszeczkę, że właśnie Samsung nie pokusił się jeszcze o redesign samego home screenu, app drawera właśnie, żeby to jeszcze bardziej tak upodobnić do czystego Androida, ale myślę, że to wszystko zmierza ku dobrej drodze i szczerze mówiąc jak najbardziej nowy TouchWiz w nowej wersji bardzo mi się spodobał. Samsung Galaxy S6 jest również pierwszym urządzeniem, który wprowadza natywne, takie bez używania żadnych akcesoriów, ładowanie indukcyjne, właśnie poprzez to, że nie mamy tutaj wyciąganej baterii. To jest jak najbardziej aspekt na plus.
No i mamy również szybkie ładowanie i z tego co wiem, jest ono jeszcze bardziej przyspieszone niż to właśnie w Samsungu Galaxy Note 4. To jest kolejna zaleta, ale w tym wszystkim jest też wada, czyli pojemność baterii. Oba urządzenia, czyli S6 i S6 Edge, posiadają właśnie baterie o pojemnościach 2550 i 2600 mAh, tak więc różnice są w zasadzie znikome. Oczywiście dzięki szybkiemu ładowaniu jesteśmy w stanie w bardzo szybkim czasie naładować to urządzenie, ale nie z powerbanka, tylko jeśli chodzi właśnie o ładowarkę sieciową. No i niestety w połączeniu z ekranem 2K wydaje mi się, że pomimo tego, że Samsung zapewnia, że urządzenie będzie dobrze zoptymalizowane pod kątem właśnie tej pracy na baterii, nie wróżę, że to będą wyniki rzędu 5 godzin bądź 6. Tutaj maksymalnie się spodziewam około 3 godzin na podświetlonym ekranie, ale oczywiście to są tylko spekulacje w tym momencie i sprawdzę oczywiście, jak sprawuje się bateria podczas recenzji, a także pierwszych wrażeń. Galaxy S6 posiada również szereg innych nowości, jak Samsung Pay, który no powiedzmy, że tą swoją nazwę ma troszeczkę skopiowaną od Apple. No i właśnie tak to wygląda. Szczerze mówiąc, oba urządzenia jak najbardziej mi się podobają i jedynym takim w zasadzie aspektem, który no niestety nie do końca mnie zadowolił, to jest właśnie wykonanie plecków ze szkła. No i no niestety właśnie to, że wydaje mi się, że czas pracy na baterii nie będzie tutaj pomimo wszystko długi. Ale jednego na pewno nie możemy odmówić Samsungowi Galaxy S6, a także S6 Edge. W końcu są to urządzenia flagowe i one wyglądają w sposób flagowy. Mamy tutaj aluminium, szkło i to naprawdę bardzo fajnie wszystko wygląda i cieszę się, że w końcu Samsung w swoich tych najdroższych, a także średnich urządzeniach ucieka po prostu od tego plastiku, który tak naprawdę mało kto lubił, ponieważ nie był on do końca trwały. Tak więc tak wyglądają moje pierwsze wrażenia tuż po premierze Unpacked na temat Galaxy S6, a także S6 Edge. To na tyle w tym odcinku. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.